Cześć, witajcie. Damian Adamus się kłania i zapraszam na komentarz dotyczący ostatnich działań gospodarczych, finansowych, handlowych Donalda Trumpa. W tym komentarzu nie będę skupiał się na cłach, poszczególnych działaniach administracji Donalda Trumpa. Chciałbym na to wszystko spojrzeć z szerszej perspektywy, z perspektywy przeformatowania globalnego systemu handlowo-finansowego i Roli tego przeformatowania w kontekście globalnej geopolitycznej rywalizacji z Chińską Republiką Ludową. Trumpistom marzy się nowe porozumienie w stylu Bretton Woods, które ustanawiałoby nowe zasady systemu handlowego i finansowego. Takie porozumienie miałoby jeden podstawowy cel rozwiązanie strukturalnych nierównowag gospodarczych, chronicznych nadwyżek. Handlowych jednych państw, tak, takich jak na przykład Chiny, Japonia, Korea Południowa czy Niemcy, i z drugiej strony rozwiązanie problemu deficytów państw innych, takich jak właśnie Stany Zjednoczone, bo Stany Zjednoczone i obecna ekipa Trumpa uważa, że obecny system e, przez lata był zniekształcony. E, w wyniku różnych czynników, o których zaraz powiem, i to właśnie ten zniekształcony system, w wyniku którego Stany Zjednoczone notują chroniczne deficyty. Ten system wyssał produkcję i bazę przemysłową ze Stanów Zjednoczonych. Skąd możemy się domyśleć, że takie są cele nowej administracji i otoczenia, to komunikuje wprost między innymi sekretarz stanu Scott Bessent, który powiedział w tamtym roku. Cytuję: Jesteśmy także w wyjątkowym momencie geopolitycznym i widzę, że w ciągu najbliższych kilku lat będziemy musieli dokonać pewnego rodzaju globalnej przebudowy gospodarczej, czegoś na wzór nowego Bretton Woods, albo jeśli chcemy powrotu do porozumień stalowych lub traktatu wersalskiego. Jest bardzo prawdopodobne, że będziemy musieli tego dokonać w ciągu najbliższych czterech lat i chciałbym być tego częścią czyli sekretarz skarbu Stanów Zjednoczonych, wprost mówi o tym, że Stany Zjednoczone będą dążyć do przebudowy pewnego systemu globalnego, systemu finansowego i handlowego z wielu powodów, o których też zaraz będę mówił. Innym, można powiedzieć przesłanką świadczącą o tym, że takie mogą być cele administracji Donalda Trumpa, jest powołanie Stevena y, Mirana na szefa Rady Doradców Ekonomicznych. W tamtym roku Miran y, opublikował taki mini raport, Mini podręcznik, w którym pokazuje, co należy zrobić, aby z perspektywy amerykańskiej dokonać e, zmian w tym systemie e, finansowym i handlowym, które będą zgodne z interesami Stanem, Stanów Zjednoczonych. Zresztą ten sam mini podręcznik nazywa się, no, tłumacząc na polski, Instrukcja obsługi do restrukturyzacji globalnego systemu handlowego. I co ciekawe, e, Miran pisze e, w tym, e, w w tym dokumencie, że źródłem nierównowag gospodarczych jest uporczywe przewartościowanie dolara, które uniemożliwia zrównoważenie handlu międzynarodowego, a to przewartościowanie jest spowodowane nieelastycznym popytem na aktywa rezerwowe. Co, co twierdzi Milan? W skrócie, że przewartościowany dolar szkodzi Ameryce i produkcji lokalnej. A co jest spowodowane tym, że Stany Zjednoczone mają bardzo otwarty rynek finansowy, i Stany Zjednoczone są miejscem, gdzie są lokowane globalne oszczędności. Dolar jest walutą rezerwową świata, w której po prostu w której kapitał też widzi w amerykańskich rynkach finansowych takie właśnie taką bezpieczną przystań. Jednocześnie Ameryka ma właśnie bardzo liberalne. Podejście, liberalne podejście i bardzo chłonne rynki finansowe. Dlatego te biliony dolarów oszczędności ze świata rok rocznie do Stanów Zjednoczonych płyną i powodują pewne zakłócenia gospodarcze. Co jest nowe, właśnie w tej administracji? Trumpa to jest fakt, że właśnie jego główni doradcy ekonomiczni nie skupiają się tak mocno na kwestiach handlowych, ale widzą, że nie mniejszym problemem, czy nawet przyczyną tego, dlaczego Stany Zjednoczone notują deficyty handlowe, jest kwestia tego, że dolar jest walutą rezerwową świata, że dolar jest nadmiernie drogi, co powoduje, że produkcja na miejscu i eksport amerykański jest stosunkowo drogi, jest niekonkurencyjny na rynkach światowych. Coś podobnego powiedział J.D. Vance w kontekście dolara w maju 2023 roku, który zakwestionował, czy status dolara jako waluty rezerwowej świata działa na korzyść Ameryki i czy z jednej strony można powiedzieć, że działa on jako ogromna dotacja dla amerykańskich konsumentów ponieważ y, droga waluta to jest tańszy import, a z drugiej strony można to uznać za ogromny podatek dla amerykańskich producentów, ponieważ drogi dolar równa się niekonkurencyjny eksport na rynkach e, globalnych. Także dolar jako e, waluta rezerwowa świata, no, ten kij ma dwa końce, można, e, można e, powiedzieć, ale o dolarze jeszcze za chwilę powiem. Teraz chciałbym e, może na pokrótce wytłumaczyć, e, z czego biorą się te nierównowagi handlowe w systemie światowym. Dlaczego zatem ten system nie działa i dlaczego nie mamy do czynienia z bilansowaniem się tego systemu, tylko wzrostem, wzrostem deficytów i wzrostem nadwyżek innych państw? Mamy dwa państwa. Państwa z nadwyżkami handlowymi, dajmy na przykład państwo chińskie, i mamy tutaj mamy Stany Zjednoczone jako kraj z deficytem. W wyniku tego że Chiny są eksporterem netto, ich waluta powinna ulegać aprecjacji, ich waluta powinna, jej wartość powinna rosnąć. Co powoduje wzrost wartości waluty? Pierwsza kwestia, że eksport staje się mniej opłacalny, ponieważ waluta jest droższa i na przykład konsumenci będą szukać w innych miejscach dóbr, które w stosunku do ich lokalnej waluty po prostu Będą tańsze. Zatem ta nadwyżka handlowa, którą mamy tutaj, w wyniku tego, że waluta się wzmacnia i eksport staje się na rynkach globalnych mniej konkurencyjny, ta nadwyżka handlowa spada. To również yy, silna waluta, również działa na import, ponieważ bardziej się opłaca importować niektóre dobra z innych państw, niż na przykład produkować na miejscu. Zwiększa się też w ten sposób siła nabywcza obywateli. Zatem mamy kolejny spadek. Mamy kolejny spadek nadwyżki handlowej, no i na przykład tutaj powiedzmy, że Chiny są w punkcie zero. Z drugiej strony są Stany Zjednoczone, które w wyniku tego, że notują chroniczne deficyty, waluta, czyli dolar, powinien tracić na wartości, a w wyniku tego, że traci na wartości, Produkcja na miejscu jest bardziej często opłacalna niż import. Zatem ich, ich deficyt handlowy w wyniku tego, że import jest zastąpowany lokalną produkcją maleje. Ten deficyt maleje, ponieważ nie musimy ściągać czegoś z zagranicy, tylko produkujemy na miejscu. Z drugiej strony niskie koszty produkcji powodują też, że eksport jest bardziej opłacalny. Więc amerykańskie przedsiębiorstwa, przedsiębiorstwa zaczynają więcej eksportować, co powoduje, że ich deficyt handlowy się zmniejsza, bo eksport rośnie. Zatem tutaj mamy zmniejszenie zmniejszenie eksportu, wyższą siłę nabywczą obywateli i zwiększenie importu. Tutaj mamy proces podobny i mamy bilansowanie się systemu. Natomiast to nie działa. I dlaczego to nie działa, i dlaczego tutaj mamy coraz większe rozwarstwienie? Bo o, o, ten, o ten mechanizm, o skuteczność tego mechanizmu walczy właśnie Donald Trump, jaki jest jego cel, aby stworzyć mechanizm, który będzie doprowadzał do tego bilansowania, które obecnie się nie dzieje. Dlaczego zatem ten mechanizm rebalansowania handlu nie działa? Z jednej strony mamy państwa z nadwyżkami, które dbają o to, aby ich waluty były stale niedoszacowane w sposób sztuczny. Obniżają one swój kurs swoich walut względem dolara, tak żeby ich eksport był bardziej opłacalny. Oczywiście kursy walutowe to nie, to nie jedyne narzędzie. Wspieranie eksportu może, może występować również poprzez Różne subsydia, dopłaty, tańszy kredyt dla korporacji, zwolnienia podatkowe, niskie, niskie oprocentowanie depozytów dla obywateli, co powoduje, że kredyt jest tańszy dla korporacji, i tak dalej, i tak, dalej, i tak, dalej, i tak dalej. Także z jednej strony mamy tutaj manipulacje walutowe i subsydia ze strony państw nadwyżkowych. Z drugiej strony mamy amerykańskiego dolara, którego wartość powinna maleć. Ponieważ Stany Zjednoczone są państwem z deficytami, w wyniku spadku wartości dolara powinie, powinna rosnąć lokalna wytwórczość, import jest mniej wtedy opłacalny oraz rośnie amerykański eksport. Tak się jednak nie dzieje, ponieważ można powiedzieć, że źródłem popytu na waluty nie jest tylko kwestia sprzedaży towarów i usług, ale drugim źródłem popytu, drugim źródłem popytu na waluty jest popyt na aktywa finansowe. I tutaj jest rewolucyjne podejście obecnych Trumpistów, którzy właśnie uważają, że otwartość sektora finansowego Stanów Zjednoczonych powoduje to, że mimo tych deficytów handlowych, Popyt na dolara utrzymuje się na wysokim poziomie. Dolar, który w sposób naturalny ulegałby osłabieniu, ponieważ Stany Zjednoczone notują deficyty handlowe od kilkudziesięciu lat, nie ulega takiemu osłabieniu, ponieważ do Ameryki stale napływają nadwyżki oszczędności z całego świata, utrzymując kurs dolara na zbyt wysokim poziomie. A wysoki poziom Wysoki kurs dolara powoduje to, że produkcja na miejscu jest nieopłacalna, eksport jest nieopłacalny, bo taniej jest sprowadzać towary z zagranicy. Zatem celami nowego Bretton Woods z perspektywy amerykańskiej jest właśnie to, żeby Kurs dolara się obniżył do, można powiedzieć, naturalnych wartości wynikających z przepływów handlowych, żeby kurs dolara nie był tak mocno zakłócany transgranicznymi przepływami kapitałowymi z jednej strony, a z drugiej strony, Trumpiści chcą stworzyć pewne mechanizmy, które będą powodować, że nie będzie powrotu do tej polityki tej polityki potężnych deficytów i potężnych nadwyżek handlowych. Chcą stworzyć jakiś mechanizm balansujący, który zresztą Bretton Woods był, był przewidziany przez Keynesa, który chciał zrobić międzynarodową unię clearingową, mającą właśnie na celu to, aby tutaj te te nierównowagi handlowe się w jakimś okresie czasu balansowały, a nie tak jak mamy to teraz od 40 lat, tylko się one pomiędzy poszczególnymi państwami zwiększają. To właśnie fakt, że Trumpiści skupiają się nie tylko na przepływach handlowych i cłach i deficycie handlowym, ale na deficycie na rachunku bieżącym i na, również na przepływach finansowych powoduje, że ich podejście jest inne. Inne niż pierwsza podejście pierwszej administracji Donalda Trumpa, gdzie ta kwestia nierównowag była skupiona na handlu, nie dostrzegając jakby przepływów kapitałowych, a z drugiej strony na podejściu Joe Bidena, który z perspektywy samego bilansu handlowego i przywracania produkcji do USA, zrobił dużo Inflation Reduction Act Chips Act, szereg subsydiów, barier ochronnych mających na celu wspieranie wytwórczości w poszczególnych gałęziach przemysłu. To zrobił Joe Biden. Natomiast robienie tego bez uwzględnienia zmian w przepływach kapitałowych, to jest trochę jak leczenie skutków choroby czy objawów bez sięgnięcia do jej przyczyn. Taka polityka, jaką wdrażał Joe Biden subsydiowania produkcji mogłaby skutecznie zachęcać i chronić określone sektory produkcji, ale jeśli stany zjednoczone dalej będą absorbować te nadwyżki te nadwyżki kapitałowe, te nadwyżki oszczędności z krajów świata dalej pozostanie drogi. Państwo dalej będzie miało deficyt handlowy, a amerykański sektor produkcji jako całość będzie po prostu bardziej coraz słabszy, będzie dalej podupadał ponieważ no tutaj takie, taka polityka Bidena nie sięga do klub problemu, czyli nie tylko, nie, tylko deficytów, nie tylko deficytów handlowych, ale przede wszystkim nadmiernego napływu kapitału do Stanów Zjednoczonych, który nie pozwala na to, aby dolar po prostu stracił na wartości, w wyniku czego amerykańska produkcja będzie bardziej opłacalna. Skąd zatem to całe zamieszanie? Wszak przez lata uważano, że produkcja wcale nie jest tak ważna, ważniejszy jest sektor usługowy. Naturalnym procesem jest to, że w gospodarkach rozwiniętych produkcja traci na znaczeniu, produkcja traci udział w PKB, natomiast zyskują usługi. Uważano to przez lata za pewien naturalny mechanizm dostosowawczy gospodarki. Zatem, o co tutaj chodzi, dlaczego nagle podnosi się wielkie larum, że to produkcja jest tak ważna, i to produkcja powinna być w jakiś sposób dowartościowana. Po pierwsze, produkcja to miejsca pracy, często dobrze, dobrze płatne miejsca pracy, którym Amerykanom e, brakuje. E, brakuje, widzimy pasorydy, widzimy pauperyzację klasy niższej, klasy, e, klasy średniej, które w wyniku outsourcingu, przenoszenia produkcji do Azji, do Meksyku, w inne części świata, to wszystko spowodowało, że klasa średnia i klasa niższa w Ameryce podupadły. Czyli mamy tutaj pewne powody związane z utrzymaniem wewnętrznego kontraktu społecznego, zapewnienia przeciętnym Amerykanom odpowiedniego e, poziomu życia czego e, no po prostu mi, liczba miejsc pracy w usługach jest przecież ograniczona zwłaszcza przy takim modelu e, jaki miała Ameryka usług finansowych do dominacji usług finansowych w którym to modelu przede wszystkim zarabiały elity wschodniego i zachodniego wybrzeża jednocześnie wypłukując e, wypłukując można powiedzieć z treści realnej gospodarczej cały amerykański interior więc mamy tutaj pierwszy powód chęci przywrócenia produkcji, miejsca pracy i kwestie wewnętrzne. Druga kwestia, nie mniej ważna, to starcie z Chinami, jeżeli chodzi o kwestie chociażby przygotowań wojennych. Tak? Jedna stocznia chińska posiada większe zdolności produkcyjne statków niż wszystkie stocznie Stanów Zjednoczonych. Chiny odpowiadają za ponad 50% globalnego tonażu produkowanych statków, Stany Zjednoczone za nawet nie 1%. Mamy tu potężne dysproporcje przemysłowe, które w sposób naturalny rzutują na potencjał do prowadzenia długotrwałej wojny. Trzecia kwestia to kwestia innowacyjności, oddzielenie produkcji od projektowania, jakie mieliśmy w czasach globalizacji, zglobalizowanego świata, moim zdaniem będzie odchodzić do lamusa. W dłuższej perspektywie innowacje są po prostu związane z bezpośrednią produkcją. Oczywiście nie zawsze, ale w wielu, wielu aspektach tak jest. Także erozja bazy produkcyjnej powoduje też, że w tych materiałach przemysłowych, w tych produktach przemysłowych, które zostały wyoutsourcowane, została przeniesiona ich produkcja do państw innych. Tam również będą się po prostu rodzić kolejne, kolejne innowacje, nawet jeżeli będą one na przykład realizowane w centrach badawczo-rozwojowych z amerykańskim kapitałem, no to na koniec dnia to nie amerykańscy inżynierowie i nieamerykańscy obywatele rozumieją te procesy, odpowiadają za te innowacje, no i jest to po prostu narażone na przykład na kradzież własności intelektualnej, jak mamy to miejsce w Chinach. Czyli tutaj mamy jedną kwestię związaną z przeniesieniem produkcji do Stanów Zjednoczonych, ponieważ ten model deficyt, chronicznych deficytów Stanów Zjednoczonych powoduje, że ta produkcja bez likwidacji tych deficytów nie może do Ameryki powrócić. Drugim celem e, amerykańskiej polityki jest uderzenie w Chiny. Chiny, które notują e, największe nadwyżki handlowe na świecie. Chiny, które wyspecjalizowały się w tym neomerykantylistycznym e, modelu, w który właśnie chcą uderzyć e, Stany Zjednoczone. Stany, z, zdaniem Stanów Zjednoczonych e, ten model powoduje, w jakim obecnie funkcjonujemy, że Chiny zyskują kosztem Stanów Zjednoczonych. Trumpiści uważają, że to właśnie obecny kształt systemu handlowego i finansowego powoduje, że Chinom jest łatwiej doganiać w różnych atrybutach potęgi Stany Zjednoczone. No i jednocześnie po prostu Stany Zjednoczone tracą globalny prymat i cały system nie jest skalibrowany dla osiągnięcia ich celów strategicznych. Zatem stworzenie pewnego mechanizmu, który zmuszałby z jednej strony państwa nadwyżkowe do redukowania tych nadwyżek, a państwa deficytowe do tego, że po prostu się ich deficyty malały do zera, powoduje tak naprawdę złamanie zupełne modelu gospodarczego, modelu rozwojowego Chin. Dlatego Chiny z pewnością się na ten na wdrożenie takiego modelu, jeszcze jeżeli to wdrożenie miałoby być sterowane ze Stanów Zjednoczonych. Chińczycy się z pewnością na to, na to nie zgodzą, ponieważ byłoby to potężne uderzenie, potężne uderzenie w ich gospodarkę, która coraz jeszcze mocniej w ostatnich latach polega na eksporcie. Zatem Stany Zjednoczone chcą powrotu, powrotu produkcji do Stanów Zjednoczonych, co pozwoli im na Oferowanie większej liczby dobrze, miejsc, dobrze płatnych miejsc pracy, przemysł i produkcja jest niezbędna do rywalizacji z Chinami, również potencjalnej. Wojnie. Trzecia kwestia to powiązanie przemysłu i innowacyjności. Z drugiej strony, przekalibrowanie tego systemu globalnego spowoduje, spowodowałoby potencjalnie, że Chiny musiałyby zakończyć ze swoim neomerkantylistycznym modelem gospodarczym, który chronicznie notuje potężne nadwyżki handlowe, tak naprawdę zalewając chińską produkcją cały świat. Więc z jednej strony, takie porozumienie wzmacniałoby Amerykę, a z drugiej strony osłabiało Chiny. No właśnie, ale tak jak wspomniałem, do tego potrzebna jest tak naprawdę erozja pozycji dolara jako międzynarodowej waluty rezerwowej. Dużo się mówi o tym, że dolar jest wielkim przywilejem Stanów Zjednoczonych, że globalna, jako globalna waluta rezerwowa. Tak, Stany Zjednoczone mogły, mogły się tak naprawdę bez limitu Zadłużać jako emitent globalnej waluty rezerwowej. Mogły także taniej pożyczać, choć eksperci wskazują, że to nieznacznie taniej. Trzecią kwestią kluczową z perspektywy dolara i dolara jako potęgi Stanów Zjednoczonych, chyba najważniejszą, a może równie ważną co poprzednie, jest pewien status eksterytorialny, finansowy dolara, to znaczy, dolar jest. Globalną walutą rozliczeniową. Dostęp do dolara i całej architektury finansowej jest tak naprawdę w rękach Ameryki i to Ameryka nim zarządza. Pozwala Ameryce posiadanie tak potężnego narzędzia, pozwala Ameryce realizowanie swoich interesów za pomocą po prostu presji ekonomicznej, bez użycia, bez użycia sił zbrojnych. Co powoduje, że utrzymanie z perspektywy amerykańskiej swojej potęgi, realizacja na poziomie globalnym swoich interesów jest łatwiejsza. Ponieważ, no nie musimy wysyłać lotniskowców i do kogoś strzelać, a możemy powiedzieć, że odetniemy cię od dolara. I co nam pan zrobisz, tak? Widzieliśmy te sankcje finansowe, chociażby w odcięciu od systemu SWIFT Iranu, e, który jest tak naprawdę przez to sankcyjnie zagłodzony. Jest to taki atomowy przycisk finansowy. Dolar jest takim atomowym przyciskiem finansowym. E, Stany Zjednoczone e, posiadają. No właśnie z drugiej strony, e, można to odbierać dwojako, albo jako, e, albo jako przywilej, albo jako, jako zagrożenie, czyli czyli czwarta kwestia, przywartościowany dolar, który przez lata mu, mówiło się, że to jest w sumie dobrze, ponieważ wspomaga on import. Jednocześnie obecnie przechodzi się do e, takiego wniosku, że jednak nie jest przywartościowanie dolara wcale nie jest czymś dobrym, a raczej czymś negatywnym, ponieważ e, ważniejsza niż konsumpcja jest. Produkcja, a produkcja przy drogim dolarze, tak jak już wcześniej wspomniałem, jest, e, jest nieopłacalna, jest droga. E, no i właśnie ta produkcja w wyniku drugiego dolara ze Stanów Zjednoczonych e, ucieka. Także status waluty rezerwowej zwiąże się z obciążeniem w pewnym w postaci przywartościowania tej waluty, która osłabia co, co osłabia eksport. Jednocześnie po drugiej stronie medalu mamy geopolityczne korzyści wynikające z właśnie możliwości stosowania nacisku, no i oczywiście kwestii pożyczania niemalże bez limitu. Nadchodzi fascynujący czas zmian w globalnym systemie finansowym, globalnym systemie handlowym. Czas wolnych przepływów towarowych, wolnych przepływów kapitałowych już za nami. Stany Zjednoczone za pomocą ceł, za pomocą. Innego rodzaju presji, między innymi powiązania kwestii handlowych z kwestiami bezpieczeństwa, będą dążyć do tego, aby zabrać na ten pokład, na ten pokład nowego systemu finansowego jak największą część swoich sojuszników, stawiając ich przed pewnym dylematem czy opcją. Albo idziecie z nami i tworzymy nowy system handlowo-finansowy świata, albo zwijamy nad wami parasol, Bezpieczeństwa, powiązanie tego świata finansowego i kwestii bezpieczeństwa już widzimy w wypowiedziach amerykańskich dyplomatów, w wypowiedziach amerykańskich urzędników, zatem z pewnością będzie to bardzo ciekawy czas, nowa rzeczywistość. Nowe wyzwania, nowa architektura e, globalnego handlu, e, globalnych przepływów handlowych i kapitałowych. Dajcie znać, czy zgadzacie się z moją ocenio, oceną, z moją e, prognozą, z moją e, analizą i dajcie znać, co sądzicie o tym wszystkim, co się wokół nas dzieje. Kłaniam się nisko, Damian Adamus, do usłyszenia.